Oto dzisiejsze zadanie. Dobierz wartości a, b i c tak, aby liczby minus jedna druga, zero i trzy były pierwiastkami wielomianu. No i równanie wielomianu jest podane tutaj na końcu polecenia. Rzeczywiście zawiera ono zamiast niektórych współczynników parametry a, b i c. Przypomnijmy sobie, co to w ogóle znaczy pierwiastki wielomianu i że to nie ma nic wspólnego z takim pierwiastkowaniem, które jest e, działaniem odwrotnym do potęgowania, chociaż też nie zawsze. Nie, pierwiastki wielomianu to jest, innymi słowy, miejsca zerowe wielomianu. Z jakiegoś powodu uznano, że przy wielomianach nie będzie się mówiło miejsca zerowe, tylko pierwiastki, no i trzeba z tym żyć. Więc dobrze, jeżeli te liczby wymienione tutaj mają być pierwiastkami wielomianu, to znaczy tyle, czyli miejscami zerowymi. To też przypomnijmy, co to znaczy. To znaczy, że jeżeli każdą z tych liczb wstawimy do wzoru, czyli policzymy w od minus jedna druga, no to powinno wyjść zero, tak? Miejsce zerowe to jest taki x, który zeruje y. Albo mówiąc bardziej podręcznikowo, jest to taki argument, dla którego funkcja przyjmuje wartość zero. A jeżeli wszystkie trzy, no to zerem będzie również w od zero i zerem będzie też w od trzy. O. Yy, najłatwiej jest zrobić, yy, sprawdzić, czy powiedzmy wyznaczyć dla zera. No bo jeżeli w miejsce każdego x w równaniu wstawimy zero, to wszystkie elementy znikną. Napiszmy tak, w od zero redukuje się tylko do tego wyrazu wolnego, czyli ten trzy c minus jeden ma się równać zero. W takim razie widać, że sam współczynnik c, żeby to się zgadzało, musi wynosić jedna trzecia. Co znaczy, że ten fragment, czyli właśnie wyraz wolny w tym wielomianie, jest zerem. Co zresztą jest zawsze prawdą, jeżeli zero ma być jednym z pierwiastków. To wtedy taki wielomian, zresztą przy funkcjach kwadratowych tak samo, tam nie ma wyrazu wolnego, albo inaczej mówiąc, cały wyraz wolny jest równy zero. W takim razie ten nasz wielomian, jeżeli wiemy, że c jest równe jedna trzecia, a wyrazu wolnego de facto nie ma, o, czyli można powiedzieć, że to wszystko wylatuje, mm, zawiera tylko wyrazy za, posiadające x. Najwyższa potęga jest czwarta, najniższa potęga jest pierwsza. W takim razie można ten x wyciągnąć przed nawias. No i to będzie takie coś. trzy x kwadrat minus osiem x odjąć b. Po co to robię? Bo jeżeli teraz chciałbym tak rozpisany wielomian przyrównać do zera, a całość jest pewnego rodzaju iloczynem, tak? Jest ten wyciągnięty przed nawias x razy cały nawias. To iloczyn jest równy zero wtedy, kiedy którykolwiek z czynników jest zerem. Czyli albo kiedy ten x jest zero, no ale to już wiemy, o tutaj to zostało przeprowadzone, albo ten nawias jest równy zero. Czyli teraz wystarczy mm, przyrównywać do zera albo podstawiać te kolejne xy, czyli trójkę i minus jedną drugą, do tego okrojonego, zredukowanego wielomianu trzeciego stopnia, który mam w nawiasie. On już nie powinien się nazywać w, tylko jakieś, nie wiem, prowadzę sobie tutaj roboczo jakieś v, że to jest jakieś v od x, bo to jest jednak inny wielomian. No ale prawdą pozostaje, że wystarczy teraz pod ten wielomian podstawić minus jedną drugą oraz trójkę kolejno, spodziewając się, albo jakby mając już zapewnione, że wynikiem prawą stroną równości będzie zero. Zacznę od trójki, bo się wydaje łatwiejsza. Oj, nie to narzędzie. No dobra. Czyli tak. V od trzy będzie wyglądało następująco. trzy do trzeciej to jest dwadzieścia siedem a. trzy do drugiej to jest dziewięć razy trzy to jest minus dwadzieścia siedem. osiem razy x, czyli osiem razy trzy to będzie dwadzieścia cztery. No i odjąć b. I wiemy, że to ma być równe zero. No, ta część jest właściwie tak y, poglądowo. Liczy się teraz, że to ta suma algebraiczna równa się zero. I co stąd wynika? No na przykład, jeżeli b przeniosę na prawą stronę, ja tak naprawdę ją zapiszę po lewej, bo sobie w locie zamieniam strony miejscami, to po drugiej stronie zostaje dwadzieścia siedem a minus ile?
jeden. To nam nie daje gotowej wartości, tak jak było tutaj w przypadku c równe jedna trzecia, ale daje nam pewien związek między tymi niewiadomymi a i b. Pewnie drugi podobny związek wystarczy, wyniknie, kiedy sprawdzimy v od, od ilu? Minus jedna druga? Tak jest, minus jedna druga. No cóż, wstawiamy minus jedną drugą w miejsce każdego x. Minus jedna druga, czyli będzie minus jedna ósma a. Teraz minus jedna druga do drugiej to jedna czwarta. Z minus trzy to minus trzy czwarte. Minus osiem razy minus jedna druga to jest plus cztery. I odjąć b. Jeżeli nie jest jasne, co ja teraz zrobiłem, to przypomnę, że podstawiłem w miejsce x liczbę minus jedna druga do tego wzoru, który mi tutaj wynikł powyżej w nawiasie. I teraz, podobnie jak przed chwilą, wiem, że prawa strona tutaj będzie zero, ponieważ założenie jest, że liczba minus jedna druga ma być miejscem zerowym, czyli inaczej mówiąc pierwiastkiem te, tego wielomianu. Hmm. Żeby teraz uzyskać taki związek między a i b, myślę, że dla wygody przemnożę to sobie stronami przez osiem, a dopiero później będę redukował wyrazy podobne. Albo nawet, dobra, przez osiem. No to mamy minus a, odjąć sześć, cztery razy osiem to trzydzieści dwa i minus osiem b równa się zero. I to już wygląda całkiem dobrze, bo teraz jeżeli a przeniosę na prawą stronę, a później te strony zamienię miejscami, to mamy takie coś. Mm. Mhm. No, jak to zapisać? No może tak. Minus osiem b dodać, no to będzie dwadzieścia sześć. O. I teraz można by było to równanie wziąć jako pierwsze, a to równanie wziąć jako drugie i sporządzić z nich układ równań i go następnie rozwiązać. I to najlepiej metodą podstawiania, bo tak naprawdę każde z tych równań w tej postaci, jakiej już jest, no jest gotowym podstawieniem. Więc z którego skorzystamy? Myślę, że równanie pierwsze podstawię do drugiego. Mam w takim razie a równa się, mm, albo inaczej. Zrobię jeszcze pewną modyfikację tutaj powyżej. Będzie to minus osiem b w tym ostatnim równaniu, czyli tym drugim, przeniosę też na, na lewą stronę. Czyli tutaj będzie z plusem, a tutaj będzie równa się. No to tak po prostu, żeby było mi teraz łatwiej to zapisać. O, a a podsuniemy bliżej, żeby było ładnie. No i teraz dodać osiem i w miejsce tego b wstawiam tą prawą stronę. Czyli tak jak w zwyczajnej metodzie podstawiania. pięćdziesiąt jeden równa się dwadzieścia sześć. Kto wie, może szybciej byłoby to zrobić metodą przeciwnych współczynników, bo są to oba w końcu równania liniowe. Każda z niewiadomych jest, no nie ma wyższej potęgi niż pierwsza. No ale dobra, już zdecydowałem się w ten sposób, to już niech będzie. Ok, osiem razy dwadzieścia siedem to jest sto sześćdziesiąt i siedem razy osiem pięćdziesiąt sześć, dwieście szesnaście? osiem razy pięćdziesiąt jeden to jest pięć razy osiem czterysta osiem, równa się dwadzieścia sześć. No, ciekawe bardzo. Po lewej stronie mamy dwieście siedemnaście a, po prawej czterysta dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że ta liczba po prawej stronie jest dokładnie dwukrotnością. A guzik nie jest. Jest, tylko źle napisałem, tak? Bo tu będzie czterysta trzydzieści cztery. Na szczęście. Teraz ta liczba po prawej jest dokładnie dwukrotnością tego po lewej. W takim razie a równa się dwa i to jest druga część odpowiedzi. A stąd wynika, stosując to podstawienie, które było tutaj wcześniej, to podstawienie, b równe dwadzieścia siedem a minus pięćdziesiąt jeden. Wracam tam na dół.
To B równa się dwadzieścia siedem a, czyli razy dwa, odjąć pięćdziesiąt jeden, czyli B równa się, ile to jest? dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery minus pięćdziesiąt jeden równa się trzy. Wychodzi na to, że odpowiedzią w tym zadaniu, czyli współczynnikami, tymi parametrami A, B, C są odpowiednio liczby dwa, trzy i C na początku wyszło jedna trzecia. Oto odpowiedź w dzisiejszym zadaniu.